Bankowość detaliczna w Banku Pekao SA stanowi cały czas ponad 50% dochodu operacyjnego banku, w szczególności, precyzyjnie mówiąc 50, 56, więc z perspektywy budowania wyniku jest bardzo istotna.
Trzeba zwrócić uwagę też na to, w jakiej my jesteśmy rynku, jesteśmy legislacyjno-regulacyjnym. To nie jest tak, że jesteśmy w stolicy i tak naprawdę to sobie za to klient będzie wyglądało. To już ten cały po pewne kierunki orzecznictwa od polskiego po europejskie, nawet jeżeli chodzi o konsumencki, właśnie od europejskiego po polski banking jest właścicielem, on już pewne wyznacza pewne trendy.
No jest też istotna z perspektywy pewnej misji. No, obsługujemy ponad 5 milionów klientów, 5 milionów Polaków i to bardzo kompleksowo, od zakładania rachunku osobistego poprzez realizację potrzeb kredytowych, potem inwestycyjnych, w zależności od statusu, w zależności od tego, na jakim etapie życia jest nasz klient, więc jesteśmy naprawdę taką istotną bankowością dla naszego banku oraz dzierżąc cały czas numer 1 bądź numer 2, w zależności
W związku z tym to, co będzie ewentualnie skutkiem dalszych regulacji, musi się no, wprost wpasować w pewien paradygmat takiego ochrony klienta, ochrony konsumenta.
od kategorii, przez którą patrzymy.
Moje spostrzeżenie, obserwujemy konsumencki nie tylko finansowy, ale i konsumencki, bo zwrócić uwagę, że
Jesteśmy też istotni dla rynku bankowego, jako bankowość detaliczna Banku Pekao SA.
tak podkreśliłem kierunek
Sytuacja na rynku
W związku z tym paradygmat konsumenta to nie tylko jest kwestia rynku finansowego, ale całego rynku konsumenckiego.
kredytów nie jest zła, tylko ona jest charakterystyczna dla parametrów makroekonomicznych gospodarki. Tak, mamy w tej chwili wysokie stopy, mamy też presję regulacyjną,
I patrząc na to, jak to kierunkowo się układa, można wysunąć pewien wniosek, że ta ochrona będzie szła raczej w takim kierunku, że to rynek będzie lub właścicieli sprzeda klientowi, a nie odwrotnie.
mamy też spowolnienie w obszarze powstawania, wytwarzania nowych mieszkań. To wszystko wpływa na to, że ta sytuacja jest jaka jest.
To nie będzie klient bardziej obciążany tą odpowiedzialnością za to, czy się zgodził, czy się nie zgodził.
Ona nie jest zła. No, rynek kredytów hipotecznych wyhamował i to wyhamował już rok temu.
W związku z tym jedna z tych rekomendacji zakłada kredytowanie produktowe.
Biuro Informacji Kredytowej
I uważam, że jest to bardzo dobry kierunek, jak najbardziej, uwzględnia też doświadczenia europejskie i rynków generalnie europejskich dotyczących
jasno mówi na podstawie bardzo precyzyjnych danych, że skala sprzedaży na tym rynku to jest o 70 około procent mniejsza niż rok temu.
ofert kredytów hipotecznych.
W tej chwili cały rynek sprzedaje tyle, ile jeden z największych banków w ciągu miesiąca w 3 tygodnie.
I myślę, że jak najbardziej to dopasowanie do klienta ma znaczenie. Tylko pytanie jest, czy państwo też w branży będziecie na to gotowi, żeby odpowiednio dopasować do tego klienta, bo domyślam się, że raczej kierunek będzie taki, że to państwo będziecie odpowiadać za to, jak ten klient dostanie tą informację, dostanie produkt, uwzględniając jego wiedzę, jego doświadczenie, jego potrzeby.
Natomiast to jest sytuacja, w której my jako banki musimy dopasować swoje strategie, modyfikując produkty. To się wydarzyło. Mamy kredyty o stałych stopach, modyfikując ofertę, czy też reorganizując siły sprzedażowe. To jest po prostu sytuacja, w której w tej
W związku z tym to jest takie jedno ogólne założenie, które podejrzewam powinno być brane pod uwagę przy tym, jak te rekomendacje będą się dalej rozwijać.
chwili się znajdujemy. W obszarze kredytów hipotecznych. No, <laughs> moje podejście jest takie, że w takim czasie to jest najlepszy czas na transformację tego obszaru, więc bardzo mocno inwestujemy w poprawę procesów hipotecznych, w poprawę oferty.
I myślę też, że rynek edukacyjny jest jak najbardziej istotny, jak Państwo to podkreślacie w swoich rekomendacjach.
To robimy. Sytuacja na rynku kredytów gotówkowych czy konsumenckich, ona ma zupełnie inną dynamikę.
I z tym się bardzo oczywiście zgadzam.
Zaczynamy notować lekkie spowolnienie, kilkuprocentowe rok do roku, natomiast
Jedno z takich spostrzeżeń to jest takie, że
Rzeczywiście badania pokazują, że to jest nie tylko kwestia poziomu wiedzy co do umiejętności, co do tego, jak wyglądają te zobowiązania wieloletnie, ale też z drugiej strony klienci wchodząc w ten rynek konsumencki też nie do końca ma świadomość tego oszczędzania wieloletniego.
Polacy cały czas sięgają po kredyt gotówkowy, czy też kartę kredytową, czy też kredyt ratalny, czyli kredyty konsumenckie, tak żeby realizować swoje potrzeby, czasami żeby wspierać swój budżet, więc i tutaj, tak jak tutaj istotnym elementem walki na tym rynku, szczególnie kredytów konsumenckich, no jest obszar bankowości cyfrowej.
To jest jakby powiązane ze sobą.
Tak? Kto w tej chwili potrafi nie tylko przez sieć oddziałów taką tradycyjną, ale też przez kanały cyfrowe sprzedawać kredyty gotówkowe, no to ten na tym rynku walczy.
Oczywiście ten krótki terminarz, powiedzmy sobie, decyzji, tak jak co by Państwo zauważyli, jest i po stronie sektora, też po stronie klientów. Może być pewna charakterystyka rynku, ale to jest oczywiste, że im, że tak powiem, ta perspektywa spojrzenia będzie dłuższa z obu stron, tym ten rynek będzie stabilniejszy.
Wszyscy już to potrafimy, myślę, jako banki, no my jako Bank Pekao SA przez swoją aplikację PeoPay, przez kanały zdalne sprzedajemy ponad 70% kredytów konsumenckich już w tej chwili.
To wydaje mi się, że ta korelacja gdzieś tutaj występuje.
I to jest nasza odpowiedź na potrzeby klientów, na sytuację rynkową.
Ja myślę, że życzę oczywiście tutaj powodzenia, bo jesteście też w pewnym sensie uczestnikiem tej wielkiej
Ale jeszcze raz powiem, sytuacja na rynku kredytów nie jest zła, ona jest specyficzna, ona wynika z otoczenia makroekonomicznego.